Cześć! Jest dzisiaj z nami Samsung Galaxy A32 5G. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak tego telefonu używało mi się przez ostatnie 2 tygodnie, zapraszam do oglądania. Zacznę nietypowo, a może typowo, ale nietypowo jak dla mnie. Zacznę od narzekania, ponieważ wszyscy narzekają, że spadają im liczby wyświetleń. No to ja tak samo ponarzekam. Czemu nie? Jak narzekają moi koledzy, którzy robią naprawdę fajne filmy, ja tam im do pięt nie dorastam. No to ja też mogę ponarzekać. Kiedyś miałem tych wyświetleń więcej, dzisiaj mam tych wyświetleń mniej. Nie mam zielonego pojęcia, co z tym fantem zrobić, bo moje filmy jak były do D, tak są do D i tutaj nic się nie zmienia. No ale podobno tam jakieś odsubskrybowanie, zasubskrybowanie, jakieś dzwoneczki. Nie wierzę w to, ale jak inni narzekają, to stwierdziłem, że ja też ponarzekam. Czemu nie? Nie mam zielonego pojęcia, co z tym ja mogę zrobić, w związku z czym apel do Was. Zróbcie coś z tym. I druga rzecz, test tego telefonu przeczytacie tutaj na ideatechnologie.com. Polecam, chociaż nie wiem, czy on już jest, czy za chwileczkę tam wpadnie, natomiast polecam tym bardziej, że nie ja go pisałem, w związku z czym może się na przykład okazać, że jest zupełnie inny niż to, co ja mówię i wnioski z używania tego telefonu są inne niż moje. Tym bardziej ciekawe, sam przeczytam z wielkim zainteresowaniem. A teraz szybciutko przechodzimy do telefonu, bo jest to przeciekawy telefon, który jest absolutnym zaprzeczeniem wszystkiego tego, do czego przyzwyczaił nas Samsung. To znaczy, stereotypowe myślenie, albo takie zwykłe myślenie, moje tak samo jest takie, sam mówię Samsung, myślę świetny wyświetlacz, na pewno AMOLED, bo tych nie AMOLEDów no to w bardzo tanich Samsungach, a tak to nawet jak są tak średnio tanie Samsungi, to mają fantastyczne wyświetlacze AMOLED. Z działaniem tak bywa różnie, no i bardzo fajne zdjęcia. A tutaj dokładnie wprost przeciwnie, zaprzeczenie tego wszystkiego, dlatego że telefon działa fajnie, ale wyświetlacz jest mało fajny, to nie jest AMOLED, to jest IPS, w dodatku nie Full HD, tylko HD. Dlaczego? Mogę się tylko domyślać. Myślę, że z tego powodu 5G, to znaczy producent chciał zaoferować jak najtańsze 5G, tak żeby ludzie, którzy nie mają dużo pieniędzy, a chcą mieć koniecznie w tym momencie 5G, mogli sobie na ten telefon z 5G pozwolić. No i rzeczywiście ten telefon kosztuje 1249 zł. No co jest chyba, poprawcie mnie jak się mylę, a mogę się mylić, bo ja się często mylę, to będzie najtańszy telefon z 5G na rynku, albo jak nie naj, no to jeden z najtańszych. No i pytanie na dziś jest takie, czy Samsung za dużo przypadkiem nie przyciął na tym wyświetlaczu i na innych rzeczach, żeby zaoferować tak niską cenę. Zaczniemy od budowy i od wykonania. Plecki są oczywiście plastikowe, ale to jest taki plastik, że w zasadzie nie widać żadnych odcisków palca ani palców.
Więc tu jest ok. A druga rzecz, to jest mega solidny plastik. W A72, tutaj gdzieś recenzja, narzekałem, że tamten plastik się ugina. Tutaj nie wiem, to są chyba co najmniej dwie warstwy takie jak w A72, bo ten plastik zupełnie się nie ugina. Chyba żebym walnął młotkiem, to pewnie by się ugięło, a tak to nie, czyli jest bardzo, bardzo solidnie ten telefon zbudowany. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, zobaczcie tutaj, minimalnie, ale to naprawdę minimalnie wystają oczka aparatów. Te trzy, a te dwa są schowane, w związku z czym ten telefon naprawdę bardzo niewiele się kiwa. Etui nie ma, tradycyjnie dla Samsunga. Tutaj jest tylko ładowarka, nie pokazywałem pudełka, przeżyjecie, bo oprócz ładowarki i kabelka nic tam więcej nie ma. No więc tył telefonu podoba mi się naprawdę bardzo. Jedziemy tradycyjnie z dołem, jest wejście mini jack na słuchawki, świetnie, jest USB-C i jest głośnik 1. Głośnik 1, który już puszczam. Ci, którzy nie lubią, to nie muszą słuchać w tym momencie. Przytłumimy łatwo. No i on brzmi tak sobie, ani dobrze, ani źle. Na słuchawkach ten telefon brzmi ok. Czytnik linii papilarnych. Z prawej strony, z boku i on jest bardzo fajny, bo zobaczcie, wystarczy muśnięcie i telefon już jest odblokowany. No i po raz kolejny świetnie, że żaden czytnik, zwłaszcza u Samsunga, w ekranie, tylko tutaj z boku. Jest też odblokowywanie twarzą. O, i ono jest, nie tu, dosyć szybkie. Jak widzicie, uderzając dwa razy w ekran tam i z powrotem możemy go włączyć albo wygasić. Przycisk do regulacji głośności standard, tutaj nic. A tutaj mamy hybrydowy slot na dwie karty SIM albo kartę SIM i kartę pamięci. Wyświetlacz, będę narzekał, IPS 6,5 cala, rozdzielczość HD+, a nie Full HD, 270 ppi i w dodatku odświeżanie w 60 Hz, podczas gdy konkurencja ma i 90 i 120. W związku z czym naprawdę zaskakująco dla Samsunga, ale wyświetlacz jest tutaj najsłabszym elementem tego telefonu. Kąty widzenia są o takie jak widzicie.
Czyli nie za <laughs> dobre. No i jak robiłem tym telefonem zdjęcia, to naprawdę ciężko mi było zobaczyć efekty tego, co zrobiłem. Musiałem szukać cienia. Zresztą tutaj, zobaczcie, mam już na maksa jasność. No a to wszystko jest tak, jak jest. Także ten telefon jest zdecydowanie zwierzęciem domowym. W domu, jak cię mogę, wszystko tutaj widzicie dobrze. Natomiast na dworze, jak jest słońce, no to niestety będziecie mieli problemy. Na górze mamy notch oldschoolowy i ramki, nie przygasaj mi tutaj, i ramki są dosyć duże, no a ta dolna jest już naprawdę duża. Nie ma diody powiadomień i nie ma żadnego Always on Display. Działanie. Przed chwileczką narzekałem, teraz wprost przeciwnie. W środku nie mamy żadnego Exynosa, tylko Mediateka Dimensity 725G, 4 GB RAMu tylko i 64 wbudowanej z możliwością rozszerzenia kartą. Antutu Benchmark już pokazuje dla wszystkich miłośników 269 tysięcy punktów. No i jak ten telefon działa? Działa naprawdę bardzo fajnie. Trzymane zakładki w pamięci są długo. Wczytywanie tych zakładek odbywa się szybko. Pomimo tego, że ten telefon ma 4 GB, a nie 6 GB, no to i tak potrafi przytrzymać te zakładki lepiej niż niejeden chiński konkurent. I naprawdę z działaniem tego telefonu nie mam żadnych problemów, żadnych zastrzeżeń. Wszystko tutaj śmiga tak, jak powinno. No i z pewnością też pomaga temu lepszemu działaniu niższa rozdzielczość, to znaczy, że procek nie jest tak wysilony. Można sobie pograć na tym telefonie bez najmniejszego problemu. Jest NFC, w związku z czym z płatnościami zbliżeniowymi też nie ma żadnych problemów. GPS doskonale, jeździłem z tym telefonem i uwaga dla osób, które się zawsze pytają, czy jest radio FM. Już szukam, bo ono tutaj jest. O, proszę bardzo. Oprogramowanie, 1000 razy już o tym mówiłem. Android 11, nakładka One UI. Wszystko, co tutaj być powinno, jest i telefon naprawdę bardzo fajnie sobie ze wszystkim radzi. Mamy tutaj wszystkie Samsungowe rzeczy w tej zakładce. Mamy rzeczy od Microsoftu. Mamy strefę gier. Oprogramowanie Samsunga jest jednym z moich ulubionych. Zdjęcia i filmy, czyli co my mamy tutaj w tych mało wystających oczkach, które nie są na wyspie. Jak mi się to podoba. Obiektyw główny 48 megapikseli, światło 1.8, szeroki kąt 8, makro ma 5 i zaraz zobaczycie, jest ok. Sensor głębi 2, no i z przodu selfie 13 megapikseli. Wideo możemy nagrać w 4K, Full HD i HD, wszędzie w 30 klatkach, przy czym 4K możemy nagrać z tyłu, a z przodu jest tylko Full HD. Zdjęcia, albo nie, najpierw aplikacja.
A aplikacja jest znana, lubiana, tryb portretowy, zdjęcie, wideo, a więcej jest tryb profesjonalny, są jakieś dziwne twarze i dziwne rysunki. Jest żywność, jest tryb nocny, jest tryb makro, zwolnione tempo i hyperlapse. Jakie zdjęcia z tego telefonu wychodzą? Wychodzą naprawdę całkiem fajne, chociaż... Ale okej, tak? Powiedzmy w ten sposób. Jest ładnie, jest dużo szczegółów. Są ładne kolorki, żeby nie było, że tylko kota pokazuję. Zdjęcia makro tą 5-megapikselową kamerką są naprawdę fajne. To jest bardzo blisko obiektu. No i tutaj widać wszystko ładnie. Tryb portretowy jest ok. Można zmienić efekt tła. Zwykły tryb tak samo jest ok. O, tak wygląda polska ławka w sobotę o 10 rano. Fajnie było, ale to nie moje. Nocny tryb też jest ok, to znaczy jest rozjaśnione wszystko w porównaniu ze zwykłym trybem, czyli tutaj macie naprawdę więcej szczegółów, ale też taką lekką poświatę wszędzie naokoło. Szeroki kąt, zwykłe zdjęcie. No i cyfrowy zoom jest do 10 razy, a i tak 3-4 jest ok, później już jest gorzej. No i to było w zasadzie na tyle, w związku z czym już nie gadam, oglądajcie zdjęcia. 1, 2, 3, Full HD, 30 klatek na sekundę, szaro i brzydko za oknem, na dworzu. Jezu, jak ja tęsknię za słońcem. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja po prostu już nie mogę. Ale nie ma wyjścia. Trzeba jeszcze troszeczkę wytrzymać. Cóż my tutaj mamy? Pewnie jakąś elektroniczną stabilizację, bo optycznej nie ma. Przełączyć się na jakiś inny kąt w tym momencie też nie możemy, chyba że palcem uszczypniemy ekran. To nie, ale jak rozciągniemy paluchem, to się przyzumujemy 10 razy. Jakość tak jak widzicie.
Dzień dobry, a to ja. Z przodu 30 klatek na sekundę Full HD. Można jeszcze HD, a 4K tutaj z przodu nie można. No i tak to wygląda, tak jest zbierany głos. Można sobie zrobić selfie. No i to by było na tyle w zasadzie. W związku z czym, nie wiem, czy podniosę rękę, bo mam tutaj zakupy. Ale znikam.
Co nam jeszcze zostało? Bateria 5000 mAh, ładowarka ma 15 W. Godzina 45, 2 godziny do pełna, tak mniej więcej. Rozładowanie tego telefonu za to są 2 dni, 3 dni, przy czym nie mam 5G, jakbym miał 5G, to pewnie leciałoby to szybciej, bo tak jest z 5G. Ładowania indukcyjnego oczywiście nie ma. Czyli, co ja sobie sądzę o tym telefonie? Telefon jest dziwny. Z jednej strony działa bardzo fajnie. Jeżeli ktoś chce mieć tanie 5G, no to to jest najtańsza metoda, jeszcze renomowany producent. Natomiast ma też słabości, których u Samsunga bym się nie spodziewał. Ten ekran IPS o niskiej rozdzielczości jakoś nie przystaje mi po prostu do Samsunga. Osobiście chyba wolałbym dopłacić 2-3 stówki więcej i mieć AMOLED, a nie IPS, ale okej, rozumiem, że są też osoby, które lubią IPS-y, przynajmniej się Wam nie wypali. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!